Siema, siemaneczko. Siema, siemaneczko. To jest y, nowa historyjka Toca Boca. I ona jest dlatego, że mm, dobiliśmy y, sto osiemdziesiąt subskrypcji i będzie taka... Y, dobiliśmy osiemdziesiąt, y, sto osiemdziesiąt y, s- y, subskrypcji i dlatego będzie nowa seria, czyli historyjki y, z Toca Boca. I no. I to jest rodzinka, um, to jest rodzinka, jeszcze muszę wymyślić nazwę, ale tak. To jest Nela, to jest Ania, to, to jest, to jest Vicky, to jest mama ich wszystkich, czyli um, Maja, a to jest ich tata, czyli Dominik, a to jest ich pies Plamka. Tak, i to jest ta, ta, ta rodzinka. I oni nie mają jeszcze takiego domu. O, nie mają jeszcze takiego domu prawdziwego, bo jeszcze nie jest zbudowany. I właśnie oni się tak przeprowadzili. Yy, I no, więc mm, jeszcze nie mam tutaj za dużo ubrań takich, no. A ich mama jest w ciąży akurat. Więc no, będzie ciekawie. Więc zaczynam historyjkę. Woof, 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 woof. Co tam, Plamka? Chodź. Chodź, rozsłonę już rolety. O, dobra. Albo jeszcze zamknę. No, żeby nikogo nie budzić. I tak jest jasno. Chodź, wyjdziemy sobie. Czekaj chwilę. Ja tak nie mogę biegać. Chodź. O, o, gdzie jest Maja? Hm, nie wiem. Dobra, później do niej zadzwonię, ja idę do pracy. Dzieci jeszcze śpią? No dobra. Ja ich nie będę budzić. Okej. No to się załatwia i ja pójdę sobie tutaj, zobaczę. O, dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry. Jest pani ze swoim synem? Tak, jestem. Przywitaj się. Dzień, dzień dobry.
Ja jestem z moim Rufusem, a pani z moją y, plamką. A co on robi teraz? No, załatwia swoje potrzeby. Mhm. No dobrze. Dobrze. Mhm. Już? No. Dobra, chodź. Idziemy. Os. Plamka, spokojnie. Chodź, wracamy. Dam ci tylko smaczka jeszcze. Dobra, chodź. Ech. O. Czy jest rano? No dobra. Tylko zrobię jeszcze swoją pielęgnację. Aha. Aha. O, zapomniałam, że mieszkam w hotelu, a nie domku rodzinnym. Ech, no dobra. To ja się wykąpię w sumie. Czemu by nie? Nie będę miała włosów, bo czemu by nie? No dobra. Gdzie jest mama? Mama! Mama! Hmm. Dobra. Nela! Nela! Ach, nie budź mnie teraz. Nela! Nie ma mamy, ani siostry, ani taty. Tata jest na pewno w pracy. Ty mnie nie budź. Aha. To założę swoje okularki, okularki. Dobrze, to poczekam, aż ktoś wróci. Okej. Okay. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Dziwne. No dobra. No łazienka jest zamknięta, no dobra. <laughs> O, cześć dziewczynki, już wstaliście? Tak. Czekałam na ciebie. No a jak zwykle Nela śpi. To jego na wstanie do szkoły. Znaczy do przedszkola. Nie wiem, bo jeszcze są wakacje. Kilka dni wakacji w sumie zostały. Wiem, że jeszcze jest rok szkolny, ale taka prawda. W sensie tutaj w historyjce.
Mm, nie wiem, dobra, ubierzemy się. Dobra. Jeszcze twojego ulubionego kwiatka założymy. Okej. To idź się bawić. Mm. Ja chcę to. Nela! O, co jest? Ubieramy się, a potem pójdziemy do waszego ulubionego sklepu. Naprawdę? Tak. Tylko gdzie jest e, ta, gdzie jest, gdzie jest Wiki? Nie wiem. Pewnie w łazience, <laughs> bo jest zamknięta. No dobra. A ja chcę iść do siłowni, dobra. Pójdziemy jeszcze sobie może, nie wiem, gdzie pójdziemy? Ja idę do galerii. No dobrze. I do naszego ulubionego sklepu. Okej. Dobra. A czemu ją bierzesz na ręce? No chyba, że ty chcesz trzymać torbę. No dobra. O, dobra. Już kończysz? Tak. Dobra. No to się ubieramy pewnie. Oni chcą wyjść gdzieś, to pewnie ja też pójdę z nimi. Bo ja bym chciała od, chyba od kilku dni chciała iść na nie siłownię, tylko no do galerii, bo ja muszę sobie kupić nowe ubrania. Takie bardziej jesienne. Dobra. Okej. To idziemy? Tak. Tylko z psem ktoś. Mm, dobra. Sam sobie poradzi, bo niedawno z nim wyszłam. No. Dobra, to wychodzimy. A, bo tak. Właśnie, my nie mogli tak trzymać. Dobra, chodź. Dzień dobry. A, zamknę drzwi. Okej. Okay. W końcu jesteśmy na miejscu. Tak. Dobra. Ja idę do kwiaciarni na chwilę. To chodź, dziewczynki. Zrobimy sobie zdjęcie. Idę do kwiaciarni. Jakie kocham kwiatki. Dzień dobry. Dzień dobry. Będę mogła nasiona sobie kupić? Tak, tutaj mamy.
Dobrze. A jakie tutaj są, bo ja nie widzę. E, li, y, no, znaczy, mm, li, mm, znaczy, nie pamiętam chyba nazwy, ale to jest ten na mojej głowie tutaj. O, to chyba ten poproszę, jest najładniejszy. Proszę bardzo. Doniczkę jakąś? Mm, tak, poproszę tą, tą białą. Dobrze. Proszę. Ile to razem będzie? Kartą płacę. Mm, dziewiętnaście złotych. Dobrze. Proszę. O nie, moja karta gdzieś zniknęła. <laughs> Czekajcie chwilę. Okej, dziękuję. Do widzenia, do widzenia. A, dobra. Idziemy? Nie, to tutaj. A to jest elektronika. Mamo, bo ja bym chciała nowy tablet. Nie, później kupimy. Tylko wrócimy do naszego wspólnego domu. Mhm. Okej, jesteśmy. Tak. Ja chcę do naszego sklepu! Mm, najpierw pójdziemy do innego sklepu. Aha, to nie fair. Chodźcie tutaj. Ale tu jest nuda. O, Jubucie, e, chcesz coś? Tak, bardzo. Ja bym chciała coś innego, wiesz. No dobra, to sobie wybieraj. O nowej kolekcji. Ja to, mamo, chcę bardzo, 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 bardzo. Mm, no dobrze, a ile to kosztuje? Jest na to e, minus dziesięć złotych, czyli kosztuje to dokładnie pięćdziesiąt trzy złote. Ile? No to jest taki komplecik, ale normalnie kosztuje sześćdziesiąt ileś. Aha. No dobrze. To ja chcę tą sukienkę. I to... Albo nie, to ja nie chcę. Mamo, a mogę jeszcze coś? No dobra, ale coś, co mniej kosztuje. Gdzie chcę ten strój? A ile on kosztuje? Nie wiem, zaraz zobaczymy, obliczymy, ile to tam. Mhm, dobrze. Dzieci, posuńcie się. Dzień dobry, ja poproszę te ubrania. Dobrze. Kartą czy gotówką? Kartą. Dziękuję za zakupy.
A ile tam było? sto trzydzieści złotych. Aha. No to trochę drogo. Ale to są ciuchy z nowej kolekcji. No już wiadomo, ile <laughs> że tyle kosztują. Ma, idziemy, idziemy do naszego sklepu! Yeah, nasz ulubiony sklep. <laughs> Dzieci, zaczekajcie. No dobra. Chodź, idziemy. Czekaj, wezmę to do torby. Idziemy. No. Okej. Chcecie coś? Tak, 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 tak. Tak, ja bym chciała bardzo. No dobrze, to sobie wybierzcie, ale nie za dużo. Dobra, to po jednym, to po jednym, po jednym ubraniu. Dobra? Dobra. Ja kocham ogrodniki, dlatego chcę to. Nie, ja chcę to, ale tam są... O, ja chcę te, to ty Maj będziesz miała te, dobra? Dobra. Stoi. A co, co to? Co tu jest? Aha, dobra, to my chcemy te ogrodnicki, mamo. Dobrze. Będziecie mieć taki słodki matching. Dokładnie. <laughs> Dobra. A pff. O nie, dobra. Ile płacę? dwadzieścia złotych. Mhm. Dobra. Idziemy. No dobra, dobra. Hmm. A właśnie, możemy kupić wam piżamki. Tak. No dobra, to po kilka pieluszek. Mhm. Jeszcze to poprosimy. dwanaście złotych. Dobra, te piżamki już mamy. A nie, a może te jednak. Czekaj, to może jednak te, to nieważne. To jednak poprosimy te. No te. To są kolorowe. Dobra, to chodźmy na kolejne piętro. Mm, no dobra.
Mamo, bo ja bym chciała do łazienki. Ja też chcę. Dobra, to ty pójdź, a ja sobie coś zamówię, bo jestem bardzo głodna. Dobra, weź tylko te ubranka. Mhm. Chodźcie, dzieci. Idziemy. Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Dobra. To ty pierwsza. Mhm. O. A ty druga. Już. Umyj rączki teraz. Dobrze. Już. Dobrze, to też czekam na twoją siostrę. Jestem. Umyj rączki. Mhm. Okej. Dobra, chodźcie. O, mama, już zjadłaś? Tak, było bardzo dobre. Dobra. Odstawię to tam. Chodźcie, już wracamy, bo już trochę kupiliśmy. Może jeszcze kupimy coś tacie. To dobra. To chodźcie. Coś z ubrań może. Już tam na chwilę. Dobra. A potem wracamy już do domu. No dobra, jesteśmy. Dobra, a może tutaj, tutaj to kupimy tacie. On lubi takie. Hmm, no dobra. A może lepiej to, albo to, a nie, to, to, to. Hmm, nie, a może lepiej to. Tak, takie luźne. Tak, to będzie dobry pomysł. Jeszcze poprosimy to. dwadzieścia złotych. No dobrze, tylko gdzie ja mam tą kartę? O, tutaj. Dobra. Dziękujemy. Dziękuję. Do widzenia. Do widzenia. Dobra, chodź, wracamy. Już w domu. Okej, jesteśmy. Dobra. Już otwieram tam. A jaki tata wrócił? No już powinien być. Ja ci, yy, no wracam o dziewiętnastej. Mhm. A jest jaka? No chyba osiemnasta dwadzieścia trzy. Aha, dobra. No to teraz przymierzaj wszystkie ubrania. Robimy, robimy ten, robimy jak to się nazywa, no. Yy, no, ym, mm, Pokaz mody! Tak! Tak! Dobra, no to y, kto pierwszy? Trzymaj podłóż. Ja mogę. Dobra, no to wy czekacie tam. I ty bierzesz swoje ubrania. Ja chyba nie będę się bać, bo chyba nie mogę. No bo wiesz, kupiłam takie ubrania nie do ciąży, więc no. Tak, tak, rozumiem. Dobra. E, to są twoje. A to są wszystkie moje. To jest moje. Ja to sobie od razu o, tutaj dam. I to jest um, no tak, tak. Więc to się ubieraj, a potem wy. Okej. To pierwsza stylizacja, ależ to pierwsza stylizacja. O wow, ale fajnie wyglądasz. Hmm. Dobra, druga stylizacja. Fajnie. Druga stylizacja. Wow, ale fajne. No, fajnie wyglądasz. Dobra. No i to były moje stylizacje. Ja idę już spać, bo mi się nie chce dzisiaj. No dobra, to ty już i spać, e, i ja zaraz właśnie będę umyć ząbki i już. E, może pójdę spać w tym. To jest takie wygląda. No dobra. Ale myję się! Dobra, później. A do, mm, myć ząbki i do spania. Ale ja miałam jeść, ja też. To dzisiaj ubierzecie piżamki, no. No dobra, a jutro to nowe. Dobra, czekaj. Pasta. Chcecie się dzisiaj umyć? Chcecie się dzisiaj umyć? Eee, no... Hmm. Może jutro. No dobra. Gotowe. Weź wypłukaj. No dobra, dobra. No. Ja lubię myć ząbki. To się cieszę. Niedługo tata wróci z pracy. Ciu.
No dobra, no to kładźcie się już spać. Ubierzcie się w piżamki. Albo dobra, ja was ubiorę. O, takie wam piżamki fajne kupiłam. Fajne, takie fajne. To się cieszę, że wam się podoba. Ja poczekam jeszcze na tatę. Ja poczekam jeszcze na tatę. Powinien zaraz być. Hmm. Jutro posadzę tę kwiatka, może tutaj. O! O! <laughs> Co się dzieje? Dobra. Hmm, dobra. Dam jeszcze tą nową kartę. No i to jutro posadzę. O, dobra. A gdzie jest pies? A tu jest. Chwilę później. Ach, ale dzisiaj wyczerpujący dzień był. No dobra. O, dzieci już śpią. O, a ty nie śpisz? Czekałam na ciebie. Dzisiaj byliśmy w galerii. Jutro mi odpowiesz wszystko, dobra? Okej. Kupiłam ci nowe ubranie. O, no dobra, to na jutro. Och. Widzę, że jesteś bardzo zmęczony. Tak. O, no dobra. A ja co sobie kupiłam w końcu? To, to, dobra. Ach, no jestem w ciąży. Nie mogę tego ubierać. Zapomniałam. No dobra. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapeczkę w górę. A jak nie, to chociaż wyświetlenia. Bo chcę wiedzieć, czy oglądaliście to. Będzie nam wtedy bardzo miło. No, to na rana ziomka. Jak będzie pod tym filmem kilka łapek w górę, no to nagrywamy drugą część. A jak nie, to i tak nagrywamy. No bo wiecie, chcemy trochę ten, no, dodrabiać, ale jak będzie, bo nie wiemy kiedy, kiedy regularnie będzie ten film, ile będzie części, więc i tak zostawiajcie łapeczki w górę, bo wtedy wiemy, że wam się podobało i będzie więcej. Tak. No. To do, to pa pa. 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 Pa.